Wieści z ratusza jest sporo, włodarza miasta zapytaliśmy jednak na początek o firmę Neapco. Chodzi oczywiście o przeprowadzkę tej amerykańskiej firmy z Praszki do Wielunia, a przypomnijmy, m.in. z myślą o tej właśnie inwestycji, gmina Wieluń za 12 milionów złotych zakupiła tereny po byłej cukrowni. Wspomniane grunty są w tej chwili w trakcie włączania w skład Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
Grunty, które nabyliśmy po byłej cukrowni, są w trakcie włączania w skład Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Nasz wniosek jutro bodajże Łódzka Strefa będzie go bronić na posiedzeniu komisji w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego. No i to jest dla nas, że tak powiem, warunek sine qua non, abyśmy mogli ruszyć z przetargami pod te tereny. Stąd uważam, że do końca czerwca będą podjęte w kwestii tych terenów konkretne decyzje i dlatego proszę jeszcze o cierpliwość, ponieważ rozmowy ciągle trwają, ileś jeszcze jest kwestii do uzgodnienia, no nie mogę w tej chwili mówić zbyt dużo na ten temat.
A co z budową schroniska dla psów? Będzie, ale jeszcze nie teraz. Zmieniła się bowiem koncepcja zagospodarowania działki przeznaczonej pod schronisko. W tej lokalizacji planowana jest inna inwestycja. Jaka?
Mamy problem od tego roku z osadem pościekowym, który się tworzy w naszej oczyszczalni ścieków. W związku z tym musieliśmy podnieść opłatę za odbiór ścieków, ponieważ od tego roku osad pościekowy nie może być składowany na wysypisku śmieci. Musimy ten osad, mówiąc nieładnie, oddawać komuś, który go zagospodarowuje i płacić za to spore pieniądze. Stąd to nam podnosi koszty. W związku z tym prowadziliśmy rozmowy z podmiotami, aby wybudować w Wieluniu biogazownię, która to biogazownia będzie napędem, właśnie surowcem do tej biogazowni będzie właśnie osad pościekowy. I mamy zawartą w tej chwili umowę taką intencyjną z firmą, która taką biogazownię chce w Wieluniu wybudować i akurat ten teren
Pasuje idealnie, tak?
pasuje idealnie, bo on się mieści między jedną oczyszczalnią, czyli naszą, i oczyszczalnią spółdzielni dostawców mleka. Stąd podjęta na sesji ostatniej uchwała o zmianie studium i planów miejscowych zmodyfikuje te plany i schronisko będzie też w tamtej okolicy, tylko nie na tej działce, tylko na innej działce.
Kolejne zagadnienie to śmieci. Za kilka dni będzie w Wieluniu sporo się mówić o gospodarce odpadami. To w świetle specjalnej konferencji, na której podjęty zostanie temat przygotowywanego obecnie planu gospodarki odpadami województwa łódzkiego. Wysypisko w Rudzie póki co nie zostało jeszcze ujęte w tym programie jako spełniające wymagania tzw. RIPOK-u. Jeśli tak się nie stanie, to po czerwcu 2018 roku, kiedy to wygasa pozwolenie na jego użytkowanie, będziemy mieć duży problem ze śmieciami, które wtedy trzeba by wywozić na inne wysypiska, co naturalnie wpłynie i to znacznie na podwyższenie cen za odprowadzanie odpadów. Trzeba zatem zrobić wszystko, aby do tego nie dopuścić.
Właśnie Niezgody jest całkowicie irracjonalna, ponieważ władze wojewódzkie, województwa łódzkiego tylko, bo nie jest to jakaś informacja czy jakiś obowiązek krajowy. Ustawiły sobie, że status RIPOK będą mieć tylko takie składowiska, które odbierają odpady od minimum 120 tysięcy mieszkańców. Czyli ustalono gdzieś tam tą dolną granicę. Oczywiście nasze składowisko takimi ilościami się nie może pochwalić, no bo obsługuje tylko dwie gminy, no i nie ma takiego zasięgu. Natomiast nasze składowisko ma bardzo wysokie poziomy odzysku. Czyli ma te poziomy odzysku dużo lepsze niż większe składowiska. W tym wszystkim najdziwniejsze jest to, że argumenty takie logiczne nie przemawiają, bo ja rozumiem, że no są jakieś przepisy, które nas obligują wszystkim, czyli jakieś wytyczne Unii Europejskiej. No zrozumiałbym, ale Unia Europejska nie mówi w ogóle o tym, że mają być jakieś minimalne dostawy odpadów, żeby takie składowisko było. Unia Europejska interesuje poziom odzysku. Im wyższy poziom odzysku, czyli im mniej odpadów ląduje na składowisku, a im więcej jest surowców odzyskiwanych, tym lepiej. My te poziomy odzysku mamy duże, bardzo duże i ciągle nam wzrastają, prawda? I na przykład jeżeli chodzi o śmieci zmieszane, to powiem Państwu, że w roku 2015 na składowisku wieluńskim nie wylądowała ani jedna tona śmieci takich zmieszanych. Było wszystko przetworzone, wyselekcjonowane i jedno skompostowane, inne sprzedane, prawda? Czyli to jest działalność, która też może przynosić pewne profity i no, bylibyśmy bardzo złymi gospodarzami, gdybyśmy tego nie wykorzystali. No, przecież to jest już teraz się nawet pojęcie zmienia, że już to nie jest śmieć, tylko to już jest surowiec wtórny po prostu. Musimy tak to traktować, że jest to surowiec. Produkt, który może być, prawda, wykorzystany jeszcze i mieć swoje nowe życie. I w ten sposób możemy też na tym zarabiać jakieś pieniądze, które sprawiają, że te koszty odpadów w Wieluniu są niższe niż w innych dużych miastach.
I na razie tyle. Po więcej zapraszamy już do tematu tygodnia, gdzie cała rozmowa z burmistrzem Wielunia. Poruszymy tam także zagadnienie dotyczące nowego programu dla osób w jesieni życia, zatytułowanego Koperta Życia Seniora Gminy Wieluń. Ta specjalna kampania społeczna adresowana jest przede wszystkim dla osób, które ukończyły 65 lat. Powiemy o najważniejszych założeniach tego projektu.